Ej. Następna lekcja kalka życia na kartce odbita. Gdy za parę stów wjeżdża do pudła dobry chłopaczyna, inny kumpel lump nie ma gdzie kimać, ktoś tam kira, ciśnienie zniża mira, łapie skrzywka na blokach, wszędzie czystka. Kolejna rozbita rodzina na pożyczkach, ledwo starczy na dzisiaj do 10. tyrka. Śmiało zrób bilans, ile śmigasz, ile zbijasz flow, a ile wydasz ich cała okolica. Lepiej banie wychla, niż w szarej strefie muli lica. Dopada mielizna, a jak mierzeja brudna melina, wtedy nie ma dolina. Trzymaj fason albo gin w ryzach, opychasz bonusika, dziubara siada, ścina pizda od kokolina. Byle nie pizgaj, fair play gralik, walcz by wygrywać. Stara maksyma prawdziwa, niczym sokołów dewiza. Fifka zbita, rozkminka splifa, pykam dzisa, paciarka zajebista, załyczam bimbra, nabita dzida. W blancikach szaman Filisa, salva sativa, mamma mia. Nigdy nie wbija nic na przypał, to miejski styl, rytm na ulicach, czytaj. Wypasiona błyka styka, zawsze kiwka, nigdy napinka. Ze spida jaram chronika, wbijam na bita, zajawka czysta, za nic ani dla floty się nie wychylaj tymczas. Obcinam tylko swego deala, beczka przybita, nie chcę odpalać z kopyta, po co pchać się na skifa, to czarna lista. Ze spida pizgam kokolina, wbijam na bita, zajawka czysta, ścinam tylko swego deala. Beczka zbita, wita Krugalicja, full wypas, ze spida pizgam kokolina, wbijam na bita, zajawka czysta, ścinam tylko swego deala, beczka zbita, wita Krugalicja, full wypas. Zawsze obczajam, co rozkminia mi ulica, jak się obracam z ważka poważka, pakiet ważka na stówę kwita. Pomoc ziomom, prawdziwość, szczerość, sprawa oczywista, jednak widzę kulfidę, reguł się nie zapomina, czas to hajs spierdala, na osiedlu hardcore klima, zapierdalam haratać jak banda na patentach, nikt nie dyga, bo pustakiem jest być lipa, więc każdy kosi sałatę, jeden dycha, drugi wyrwa, a trzeci dentysta, no raczej nie inaczej, lecz trzeba mieć oriencika, by nie pójść do kicia z fartem. Taktyka, ryzyka, fizyka, gdy lecisz solo ze składem, zyska ekipa, gdy do klubu wbita. Koks się wygina, ale gówna się nie tyka, bo śmierdzi, więc wybita dla łba olewka, bo ulica mnie rozlicza, a nie pyta. Kodeks honoru, zasady okrągłego stołu, jeden ziomuś, żółw drugiemu, każdy chrztama każdemu, pokolenie wojowników zjednoczeni w boju, na bitwy polu, na przekór strachu społeczniaków i ochłapów frajerów, niszczy was wróg systemu, krok po kroku, aby do przodu, powolutku do celu, jednak na nielegalu, bez przypału, jak kolo co bombi wrzut na legalu. PDW, propsy dla w porządku wariatów, szacun to w miejskim stylu jak graffiti dla podkładów z tyłu. Wbijam w rytm ulicznego, bitów, pizdu, gazy, fur, winylów, puch, zafarcik druchów, jak mogę to pomogę, życzę fuksików i w pizdu fartów, pu, pu, Ze spida pizgam kokolina, wbijam na bita. Zajawka czysta, ścinam tylko swego deala. Beczka zbita, wita, Crew Galicja, full wypas. Ze spida pizgam kokolina, wbijam na bita. Zajawka czysta, ścinam tylko swego deala. Beczka zbita, wita, Crew Galicja, full wypas. Ze spida pizgam kokolina, wbijam na bita. Zajawka czysta, ścinam tylko swego deala. Beczka zbita, wita, Crew Galicja, full wypas. Trzymaj fason albo gin, to moja maksyma. DJ BSK, STAFKA, full wypas, rozkminiasz? Właśnie tak, Venanu Mike Studio cały czas robimy hałas, pozdro dla Kontrafakt. Najlepszego wszystkiego, 100 lat, 100 lat, 100 lat. Właśnie tak, właśnie tak, yo. Pozdrowienia, Ema, do usłyszenia. Bang, bang, bang. Oh, yo, yo.